Jednym z największych projektów w sektorze telekomunikacyjnym, który do tej pory wykonaliśmy, był projekt Platformy Lokalizacyjno-Informacyjnej dla Urzędu Komunikacji Elektronicznej, który jest częścią systemu ratownictwa w Polsce.
Nie we wszystkich krajach takie rozwiązania nowoczesne, jak zbudowane właśnie przez konsorcjum firm są.
W dużym skrócie polega na tym, że po wybraniu numeru alarmowego sto dwanaście, dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem lub dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć jesteśmy automatycznie lokalizowani. Te informacje obrabiane są w naszym systemie, a następnie trafiają do służb ustawowo powołanych do niesienia po-, pomocy.
Wprowadzenie tego rozwiązania skróciło okres lokalizacji abonenta wzywającego pomoc z dwudziestu minut, bo takie były badania robione, do trzech sekund.
Jest to projekt autorski wykonywany od samego początku do końca przez nas. Nie ma takiego rozwiązania na świecie według naszej najlepszej wiedzy.